Kaedy czekała na nadejście nocy. Zdawała sobie sprawę, że nie ma wyjścia, że musi się zabić, więc rozmyślała o śmierci z taką samą intensywnością, z jaką oddawała się wszystkim zajęciom. Honor rodziny zależał od jej za mąż pójścia, tak powiedział ojciec. Wśród zamętu i rwetesu, które otaczały ją przez cały dzień, rozpaczliwie trwała w przekonaniu, że zdoła ocalić dobre imię rodziny jedynie wówczas, jeżeli sama zachowa się z honorem. Był wczesny wieczór. Dzień, który powinien być dniem jej zaślubin, dobiegał końca. Nadal miała na sobie szaty, które przygotowały dla niej tochańskie damy dworu. Wyglądały daleko wspaniale i wytworniej niż cokolwiek, co do tej pory nosiła, ale czuła się w nich maleńka i krucha jak lalka. Po śmierci pani Marujama kobiety miały oczy czerwone od płaczu. Jednak kiedy powiedziano o tym wydarzeniu dopiero, gdy dokonała się masakra ludzi o tori. Ujawnione wówczas okropności wzbudziły w niej straszliwą żałość i wzburzenie, doprowadzające on niemal do szaleństwa. Eleganckie, pełne bezcennych dzieł sztuki pokoi, rezydencji i piękne ogrody okazały się sceną gwałtów i tortur. Za murem, po drugiej stronie słowiczej podłogi, wisiał człowiek, którego miała poślubić. Przez całe popołudnie dobiegały ją wrzaski, szyderstwa i brutalny śmiech strażników. Myślała, że pęknie jej serce, wezbrane przerażeniem. Nieustannie zanosiła się płaczem. Czasem słyszała swoje imię i domyśliła się, że jej opinia ostatecznie legła w gruzach. Przekonana, że stała się przyczyną upadku pana Otori, płakała nad nim, nad jego całkowitym upokorzeniem z ręki Lidy, nad swymi rodzicami oraz powodu hańby, jaką na nich sprowadziła. Kiedy myślała, żeby płakała już oczy, strumienie łez wzbierały i zaczynały płynąć od nowa. Pani Maruyama, Mariko, Sashi, wszystkie odeszły, porwane nurtem okrucieństwa Tochan. Wszyscy ludzie, na których jej zależało, zniknęli albo umarli. Lecz przede wszystkim płakała nad sobą. Miała zaledwie 15 lat, a jej życie dobiegło końca, zanim się jeszcze zaczęło. Opłakiwała męża, którego nigdy nie miała poznać, dzieci, których nie miała urodzić, całą przyszłość, której sztylet miał położyć kres. Jedyną pociechą znajdowała w obrazku podarowanym jej przez Takeo. Trzymała go w ręku i nieustannie się weń wpatrywała. Wkrótce będę wolna, myślała, jak ten mały górski ptaszek. Szysuka poszła do kuchni z prośbą, by przyniesiono im coś do jedzenia. W drodze pozornie bezdusznie zaczęła żartować z wartownikami, jednak gdy wróciła, maska opadła z jej ściągniętej bólem twarzy. Panienko. Powiedziała jasnym głosem, który zdawał się przeczyć jej uczuciom. Muszę rozczesać ci włosy, są zupełnie rozczochrane i powinnaś się przebrać. Pomogła Kade zdjąć ciężkie ślubne szaty, po czym wezwała pokojówki, by je zabrały. Włożę koszulę nocną, szepnęła Kade. Nikogo nie są już dzisiaj widzieć. Ubrana w lekką płócienną szatę usiadła na podłodze przy otwartym oknie. Padał lekki deszcz, trochę się ochłodziło. Ogród ociekał wilgocią, jakby on także pogrążył się w głębokim smutku. Shizuka uklękła za plecami dziewczyny, uniosła bujne sploty jej włosów i je palcami. Wysłałam wiadomość do siedziby Muto w mieście, tchnęła Kaede do ucha. Właśnie dostałam odpowiedź. Tak jak sądziłam, tam został ukryty Takeo, ale pozwolono mu zdjąć z murów ciało pana Otori. Pan Otori umarł? Nie, jeszcze nie. Drżący głos Shizuki załamał się. Co za zniewaga! szepnęła wstrząśnięta. Co za hańba! Nie można go zostawić. Taka przyjdzie po niego. Więc i on dzisiaj umrze. Wyprawiłam posłańca, który spróbuje dotrzeć do pana Araiego, ale nie wiem, czy jego wojsko zdąży nam pomóc. Nigdy nie wierzyłam, że ktoś może stawić czoło klanowi Tohan, powiedziała gorzko Keede. Pan Lida jest niezniszczalny. Okrucieństwo dodaje mu mocy. Spojrzała przez okno na deszcz na spowite szarą głąb góry. Dlaczego ludzie uczynili świat tak srogim? Zapytała cicho. Po niebie zawodząc, żałośnie przyleciał klucz gęsi. Gdzieś daleko za murami zaszczekał jeleń. Kedę przeciągnęła dłonią po włosach. Był mokre od łez Shizuki. Kiedy przyjdzie Takeo? Późną nocą, jeżeli w ogóle przyjdzie. Odparła Shizuka. To beznadziejne zadanie. Kaede nie odpowiedziała. Poczekam na niego, pomyślała. Przynajmniej jeszcze raz go zobaczę. Wymacała chłodną rękość noża ukrytego w fałdach szaty. Shizuka spostrzegła ten ruch, przyciągnęła ją i przytuliła. Nie bój się. Cokolwiek zrobisz, zostanę z tobą. Pójdę za tobą na tamten świat. Długo trzymał się w objęciach. W końcu Kede, wyczerpana nadmiarem emocji, popadła w otępienie, jakie zwykle towarzyszy rozpaczy. Miała wrażenie, że porusza się we śnie, że znajduje się w innej rzeczywistości, gdzie mogłaby bez lęku leżeć w ramionach Takeo. Przyłapała się na tym, że myśli tylko on może mnie ocalić, tylko on zdoła przywrócić mnie życiu. Wreszcie powiedziała Szizuce, że chciałaby wziąć kąpiel, a potem poprosiła, by służąca wyskubała brwi oraz wyszorowała szczotką nogi i stopy. Trochę zjadła, po czym pozornie spokojna zasiadła do medytacji, tak jak nauczono ją w dzieciństwie, skupiona na wspomnieniu pogodnego oblicza oświeconego w Terajamie. Okaż mi współczucie, modliła się, pomóż mi zachować odwagę. Pokojówki przygotowały posłania. Kiedy ułożyła się do snu, wsuwając nóż pod materac, minęła już godzina szczura. W rezydencji panowała cisza, przerywana jedynie dalekimi śmiechami strażników. Wtem podłoga zaćwierkała pod czyimiś krokami, rozległo się pukanie do drzwi. Szydługa pobiegła, by je otworzyć, lecz na dźwięk głosu pana Aby natychmiast padła na podłogę. Przyszedł ją aresztować, pomyślała Kaede z przerażeniem. Panie, jest bardzo późno, tłumaczyła Shizuka. Pani Shirakawa jest wyczerpana. Abe nalegał. W końcu jego kroki oddaliły się. Jednak ledwie Shizuka zdążyła wyszeptać. Pan Lida życzy sobie cię odwiedzić. Znów odezwał się śpiew podłogi. Lida wkroczył do pokoju, wiodąc ze sobą Abe i jednorękiego człowieka, którego imię, jak się Kade dowiedziała, brzmiało Ando. Zerknęła na twarze mężczyzn, czerwono od wina i trumfu zemsty. Po czym padła na podłogę, przyciskając twarz do maty. Serce waliło jej jak młotem. Lita siadł, krzyżując nogi. Wyprostuj się, pani Szirakawa. Niechętnie uniosła głowę. Lida miała na sobie niedbały strój nocny, lecz za jego pasem tkwił miecz. Obaj dworzanie klęczący za jego plecami również byli uzbrojeni. Siedzieli prosto i z obelżywą ciekawością wpatrywali się w koedę. Wybacz proszę, że nachodzę cię tak późno. Rzekł Lida. Uważam jednak, że ten dzień nie powinien się zakończyć, zanim wyrażam ci ubolewanie z powodu niefortunnej sytuacji, w jakiej się znalazłaś. Ukazując z uśmiechu duże zęby, rzucił przez ramię do Shizuki. Być. Kiedy otworzyła szerzej oczy i gwałtownie wstrzymała oddech, ale nie ośmieliła się odwrócić, by spojrzeć na dziewczynę. Słysząc stuk zamykanych drzwi, domyśliła się, że służąca będzie czekać gdzieś w pobliżu. Siedziała bez ruchu, ze spuszczonym wzrokiem, czekając, co powie Lida. Twoje małżeństwo, które miało posłużyć wzmocnieniu sojuszu z otory. najwyraźniej stało się pretekstem do ukąszenia żmii. Na szczęście udało mi się zniszczyć całe gniazdo. Nie odrywał oczu od jej twarzy. Spędziłaś kilka tygodni w drodze z Otory, Shigeru i Maruyama Naomi. Ani razu nie podejrzewałeś, że spiskują przeciwko mnie? Nic nie wiedziałam, panie. Odparła, po czym cicho dodała. Jeżeli istotnie knuli jakiś spisek, mogli osiągnąć cel tylko ukrywając go przede mną sapnął Lida po czym zamilkł. Gdzie jest ten młody człowiek? zapytał wreszcie. Nie sądziła, że serce może być tak szybko. Tętno tłukło się w jej skroniach. Miała wrażenie, że zampleje. I Jaki młody człowiek, panie? Ten niby przybrany syn Takeo. Nic o nim nie wiem. Odrzekła, jakby zdziwiona. Skąd miałabym wiedzieć? Co o nim sądzisz? Jaki on jest? Bardzo młody, bardzo cichy. Wygląda na mola książkowego. Lubi malować i rysować. Zmusiła się do uśmiechu. Jest niezdarny i chyba niezbyt odważny. Podobnie ocenia go pan Abe. I teraz wiemy, że należał do ukrytych. Rok temu uniknął egzekucji. Po co Shigeru miałby nie tylko ukrywać, lecz wręcz adoptować przestępcę, jeśli nie po to, by mnie znieważyć i obrazić? Kadę nie umiała na to odpowiedzieć. Sieci intryg wydały się niezgłębione. On aby uważa, że smarkacz uciekł, kiedy Ando go rozpoznał. To najwyraźniej tchórz. Prędzej czy później go złapiemy. A wtedy zawiśnie obok przybranego ojca. Lida spojrzał na nią z błyskiem w oczach, lecz nie zareagowała. Wówczas moja zemsta na Shiguru będzie pełna. Jego zęby zalśniły. Lecz tymczasem istnieje pilniejszy problem. Co mam zrobić z tobą? Zbliż się. Kaede skłoniła się i przysunęła bliżej. Tętno je zwolniło, niemal ustało. Czas także zwolnił. Cisza nocy stała się głębsza. Deszcz cicho szemrał. Zagrał świerszcz. Lida pochylił się ku niej i przyjrzał bacznie. Kiedy uniosła wzrok, ujrzała w świetle lampy, że jego drapieżne rysy rozmywają się od rządzy. – Jestem rozdarty, pani Szyrakawa. Ostatnie wydarzenia nieodwracalnie cię splamiły, ale twój ojciec zawsze był wobec mnie lojalny. To też czuję za ciebie pewną odpowiedzialność. Co ja mam z tobą zrobić? Moim jedynym życzeniem jest umrzeć, odpowiedziała. Pozwól mi uczynić to z honorem. Mój ojciec będzie zadowolony. Pozostaje jeszcze kwestia z Hedy Marujama, rzekł Lita. Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem sam pojąć się za żoną. To rozwiązałoby problem dziedziczenia, równocześnie kładąc kres pogłoskom o twoim niebezpiecznym wpływie na mężczyzn. To dla mnie zbyt wielki zaszczyt. Uśmiechnął się i przeciągnął długim paznokciem po przednich zębach. Wiem, że masz dwie siostry. Być może ożenię się ze starszą. Rzeczywiście, chyba najlepiej będzie, jak odbierzesz sobie życie. Pani Lida, skłoniła się do ziemi. Cudowna dziewczyna, nieprawdaż? Rzekł Lida przez ramię do towarzyszy. Piękna, inteligentna, odważna. I to wszystko się zmarnuje. Wyprostowała się odwracając twarz, zdecydowana nie dać niczego po sobie poznać. Pewnie jesteś dziewicą. Wyciągnął rękę i dotknął jej włosów. Uświadomiła sobie, że jest znacznie bardziej pijany niż się jej zdawało. Poczuła jego cuchnący winem oddech i ku swojej wściekłości zadrżała. Widząc to, zaśmiał się. Umrzeć jako dziewica to dopiero tragedia. Powinnaś zaznać chociaż jednej nocy miłości. Kate spojrzała nań w osłupieniu. W owej chwili ujrzała w pełni jego znieprawienie. Zrozumiała, jak dalece pogrążył się w otchłani lubieżności i okrucieństwa. Ogromna władza uczyniła go aroganckim, zepsutym. Miała wrażenie, że śni. Doskonale wiedziała, co się wydarzy, lecz nie była w stanie temu zapobiec. Wciąż nie mogła uwierzyć, że Lida mówi poważnie. Ujął jej głowę w dłoni i pochylił się nad nią. Odwróciła twarz, jego usta mu szyję. Nie, zawołała. Nie, panie. Nie ściągaj na mnie hańby. Po prostu pozwól mi umrzeć. Nie ma hańby w tym, że sprawisz mi przyjemność. Błagam cię, nie przy tych ludziach knęła rozluźniając mięśnie. Rozpuszczone włosy opadły do przodu, skrywając całą jej postać. Zostawcie nas, rzekł Lida krótko do swych towarzyszy. Niech nikt nie przeszkadza mi przed świtem. Usłyszała, jak wychodzą, dobiegł ją głos rozmawiającej z nimi Shizuki. Chciała krzyknąć, lecz nieśmiała. śmiała. Lida uklęknął przy niej, wziął ją na ręce i przeniósł na materac. Następnie rozwiązał jej szatę, jednocześnie rozluźniając na sobie ubranie. Kiedy lek obok Kaedę i od razy ścierpła jej skóra. Mamy całą noc rzekł. To były ostatnie słowa, jakie wymówił. Twardy nacisk jego ciała wyraźnie przywiódł Kaede na myśl wspomnienie strażnika w zamku Noguchi. Czując jego usta na swoich, niemal oszalała ze wstrętu. Sięgnęła za głowę. Lida stęknął z aprobatą i przygniotł jej wygięte włók ciało. Lewą ręką odszukała igłę wpiętą w prawy mankiet szaty. A kiedy Lida jął się wygodnie układać, z całej siły wbiła mu ją w oko. Wydał cichy okrzyk, łudząco podobny do jęku namiętności. Wyszarpnęła nóż spod pościeli i w górę. Lida, padając do przodu własnym ciężarem, wyraził sobie ostrze prosto w serce.